Dwunaste zadanie z arkusza poziomu rozszerzonego dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Funkcja kwadratowa z parametrem. Aż dziwne, że tak daleko taki duży numer ma, przeważnie chyba gdzieś wcześniej to powinno być. Następne zdziwienie to to, że sześć punktów, przeważnie pięć. No ale to, że jest funkcja kwadratowa z parametrem, jak już widać tutaj x jeden do trzeciej, x dwa do trzeciej, czyli wzory Vieta, to tak nawet nie matematycznie można by powiedzieć na sto dziesięć procent było pewne, że takie coś będzie. Wyznacz wszystkie wartości parametru m, dla których równanie, ja już tutaj sobie od razu wypiszę, że a jest równe jeden, b jest równe minus trzy m minus jeden albo minus trzy m plus jeden i c jest równe dwa m kwadrat plus m plus jeden. Ma dwa różne rozwiązania rzeczywiste spełniające warunek. Zapisz obliczenia. No tutaj te trzecia potęga trochę będzie wymagała rozpisywania. Warunki w sumie mamy dwa. Pierwszy warunek to jest delta większa od zera, bo dwa różne pierwiastki. A różne od zera oczywiście powinno być, ale a jest równe jeden, więc tutaj nie muszę żadnych założeń co do tego warunku pisać. No i drugi warunek, no to jest ten z zadania, czyli po prostu go tu skopiuję i przeniosę. Zadanie jest za sześć punktów, pewnie będzie trochę liczenia. Może nie tyle w delcie, co w tym drugim warunku to wygląda na to, że, że pewnie będzie więcej liczenia. Pierwszy warunek. Delta, czyli delta równa się b kwadrat odjąć cztery a c, czyli minus trzy m plus jeden do kwadratu odjąć cztery razy jeden razy dwa m kwadrat plus m plus jeden. Minus podnoszę do kwadratu, czyli go nie ma i jest trzy m plus jeden do kwadratu, wzór skróconego mnożenia dziewięć m kwadrat plus sześć m plus jeden odjąć, no i mnożę to cztery przez nawias, czyli osiem m kwadrat odjąć cztery m odjąć cztery. dziewięć m kwadrat minus osiem m kwadrat to jest m kwadrat, sześć minus cztery to jest plus dwa m i jeden minus cztery to jest minus trzy. I mam nierówność kwadratową większa od zera. No to kolejna delta, kolejny wyróżnik trójmianu kwadratowego, delta m, b kwadrat odjąć cztery razy a i razy c, cztery plus dwanaście, czyli szesnaście, pierwiastek z delty jest cztery. m jeden minus b plus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli jeden, i drugie m minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli minus trzy.
Nierówność kwadratowa minus trzy, jeden. Oczywiście też jest gdzieś oś y, którą nie zawsze rysujemy, nie zawsze ją trzeba rysować, no ale trzeba pamiętać, że rysujemy w układzie współrzędnych. Współczynnik przy najwyższej potędze dodatni, większy od zera, czyli przedział m należy od minus nieskończoności do minus trzy, w sumie od jeden do nieskończoności. Zaznaczę sobie tutaj wyraźnie, bo będę potem szukał na pewno, bo chyba się nie zmieszczę na tej jednej stronie. To żeby szybko znaleźć, to sobie to tutaj odznaczę. I warunek drugi. X jeden do trzeciej plus x dwa do trzeciej, czyli wzór skróconego mnożenia trzeciego stopnia to jest x jeden plus x dwa, x jeden kwadrat minus x jeden x dwa plus x dwa kwadrat. Tu już mam wzór Vieta, tutaj też mam wzór Vieta, a tu mam sumę kwadratów, którą no, to jest klasyczna zamiana, więc tu już nie mam z tym problemów. Plus trzy x jeden x dwa, wzór Vieta, x jeden plus x dwa, wzór Vieta, minus trzy, mniejsze lub równe od trzy m odjąć siedem. Czyli tylko mi zostaje ta x jeden kwadrat plus x dwa kwadrat do zamiany, a reszta już tutaj będę mógł wzory Vieta za chwilę podstawiać, czyli x jeden plus x dwa i teraz to x jeden kwadrat minus x dwa kwadrat to jest x jeden plus x dwa do kwadratu. Odjąć i teraz tu mam dodatkowo dwa x jeden x dwa, jakbym podniósł do kwadratu, czyli muszę to dwa x jeden x dwa odjąć i jeszcze jedno x jeden x dwa tutaj mam, czyli trzy x jeden x dwa plus trzy x jeden x dwa, x jeden plus x dwa minus trzy mniejsze równe od trzy m minus siedem. No, no raczej tutaj do wyłączania przed nawias nic nie ma, czyli będzie trzeba podstawiać. Minus b przez a. Minus b przez a do kwadratu. Odjąć trzy c przez a. Dodać trzy c przez a. Minus b przez a minus trzy mniejsze równe trzy m minus siedem.
A jest równe jeden, czyli tak naprawdę mam minus b, minus b do kwadratu odjąć trzy c plus trzy c minus b minus trzy mniejsze równe od trzy m minus siedem. No i mogę podstawiać b minus b, tu mam minus b, czyli jest trzy m plus jeden, trzy m plus jeden razy w nawiasie trzy m plus jeden do kwadratu odjąć trzy razy c, czyli dwa m kwadrat plus m plus jeden, to jest to b kwadrat minus trzy c, plus trzy c, czyli dwa m kwadrat plus m plus jeden, w nawiasie minus b, czyli trzy m plus jeden i jeszcze w nawiasie mam minus trzy, mniejsze równe od trzy m odjąć siedem. No i teraz trzeba będzie uważać, żeby się tutaj gdzieś w jakichś przekształceniach, w rachunkach nie pomylić. O to pewnie przy takich zadaniach nie trudno. To trzy m plus jeden na razie zostawię. Będę uporządkowywał ten nawias, czyli podnoszę wzór skróconego mnożenia dziewięć m kwadrat plus sześć m plus jeden odjąć sześć m kwadrat minus trzy m minus trzy plus trzy dwa m kwadrat plus m plus jeden i trzy m minus dwa mniejsze lub równe od trzy m minus siedem. Nadal to trzy m plus jeden zostawiam. Teraz tak, dziewięć m kwadrat minus sześć m kwadrat to jest trzy m kwadrat, sześć m, trzy m plus trzy m minus dwa plus trzy. No i chyba nic innego nie zostaje jak pomnożenie tych nawiasów. Raczej nadal tu nie widać nic, żeby można było wyłączyć. Czyli sześć m do trzeciej minus cztery m kwadrat plus trzy m kwadrat minus dwa m plus trzy m minus dwa mniejsze równe trzy m minus siedem. I tak samo tutaj będę teraz mnożył, czyli dziewięć m do trzeciej plus dziewięć m kwadrat minus sześć m plus trzy m kwadrat plus trzy m i minus dwa.
A tu w nawiasie mam m kwadrat i mam m. I będę to redukował i od razu mnożył przez to trzy, co mam przed nawiasem, czyli plus osiemnaście m do trzeciej, minus m kwadrat razy trzy, czyli minus trzy m kwadrat, minus dwa m plus m, czyli plus trzy m minus sześć, minus trzy m plus siedem mniejszy lub równy od zera. No już jest w miarę uporządkowane. dziewięć m do trzeciej, osiemnaście m do trzeciej, czyli dwadzieścia siedem m do trzeciej. dziewięć m kwadrat, trzy m kwadrat, trzy m kwadrat, które się redukuje, czyli plus dziewięć m kwadrat, sześć m, trzy m, trzy m i trzy m, czyli to trzy m na końcu też mi się redukuje. Mam minus sześć plus trzy, czyli minus trzy m i minus dwa, minus sześć i plus siedem. Minus osiem plus siedem, czyli minus jeden, mniejsze lub równe od zera. No i mam nierówność trzeciego stopnia. Drugi wyraz podzielony przez pierwszy jest jedna trzecia i czwarty przez trzeci też jest jedna trzecia. Jest duża szansa, albo nawet pewne, że się da pogrupować. Czyli wyłączam dziewięć m kwadrat, w nawiasie zostaje trzy m plus jeden, a tu wyłączę minus jeden, trzy m plus jeden, mniejsze równe zero. Wspólny czynnik trzy m plus jeden, czyli trzy m plus jeden przed nawias, w nawiasie dziewięć m kwadrat minus jeden, mniejsze równe zero. Mogę przyrównać do zera, albo mogę skorzystać z wzoru skróconego mnożenia, będzie szybciej. Czyli ten drugi nawias to jest trzy m plus jeden i trzy m minus jeden mniejsze równe zero. Tu jest minus jedna trzecia, tu jest minus jedna trzecia i tu jest jedna trzecia. Czyli tą minus jedną trzecią mam dwa razy. Pierwiastek podwójny. Minus jedna trzecia i jedna trzecia, zero. Współczynnik przy najwyższej potędze, no tutaj mam, w tym miejscu jest dwadzieścia siedem, albo tu plus, plus i plus, czyli rysuję od góry.
jedna trzecia jest pojedynczym pierwiastkiem, natomiast minus jedna trzecia jest podwójnym, czyli wykres się odbija. Mają być mniejsze lub równe od zera, czyli zamalowane, mniejsze lub równe tutaj i tutaj. To znaczy, że m należy od minus nieskończoności, no i tak naprawdę aż do jednej trzeciej domknięty. No i pozostaje mi zaznaczenie na osi liczbowej i wyznaczenie części wspólnej. Tutaj mam od minus nieskończoności do jednej trzeciej domknięty, a z delty do minus trzech i od jeden. Minus trzy i jeden i jest otwarty do minus trzy i od jeden. Otwarty. Część wspólna m należy do przedziału od minus nieskończoności do minus trzy. Zadanie za sześć punktów, no to jak policzymy pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt minut przez pięć, przez pięćdziesiąt punktów, to wychodzi tak mniej więcej trzy i pół minuty razy sześć, no to na to zadanie dwadzieścia minut. Ja to zrobiłem w trzynaście i pół, więc spokojnie mieszczę się w czasie.